Siema, siema, Tajtorii widzowie, mamy wielkie zmiany w Brawl Stars, głównie jeśli chodzi o sushi. Mnóstwo mocy wasabi zostało osłabionych, ale niektóre zostały też ulepszone. Od teraz będą to zupełnie inne moce. W dzisiejszym odcinku pokażę wam też kilka innych ciekawych newsów, dlatego oglądajcie od początku do końca, naprawdę warto. A jak pod tym odcineczkiem dacie radę dobić 2000 łapek w górę, no to dziś lub jutro odpalę wam live'a, gdzie będę leciał po top 1 Polski na Broku, więc myślę, że ciekawa sprawa, jak chcecie, to lajkujcie. Po raz kolejny to robimy, wyświetlamy tu 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcineczku, właśnie wystarczy, byś mnie subskrybował i już masz szansę. Zawsze biorę losowe osoby, więc no każdy ma szansę, kto mnie subskrybuje. Dobra, więc na początek wbijamy sobie na oficjalnego Twittera twórców Brawl Stars, ponieważ oni dzisiaj wspomnieli o tym, że te pluszaki, co ostatnio wam pokazywałem, czyli pluszak do Rico, do Spike'a i do Nity, które wchodzą, będą dostępne tylko przez 4 tygodnie. Później będą już limitowane i nie będzie się ich dało kupić. No generalnie to jest info od oficjalnych tutaj twórców Brawl Stars na Twitterze, jak widzicie, i co oni tutaj napisali. Można złożyć zamówienie przed 16 czerwca lub żałować do końca życia. Powiem tak, ja chętnie bym sobie któregoś z nich kupił, ale gdyby były trochę tańsze, jednak ceny za nie są dosyć duże, więc chyba nie, bo to jeszcze trzeba z zagranicy sprowadzać, więc tam jeszcze przesyłka i tak dalej. Ale jak któregoś miałbym wybrać, to oczywiście wybrałbym Rico. I jak coś, to sorry za kamerkę, że tak troszkę gorzej mnie tu widać, że jest ciemno i tym podobne, ale już niestety na ten odcinek nie zdążę tego zmienić, musimy tak wytrzymać. Zanim przejdziemy do kolejnych newsików, no to dzisiaj do sklepu, czekajcie, nie tutaj, tutaj, wleciało kolejne darmowe sushi, kolejna rolka sushi do odebrania, dzień szósty, więc bierzemy ją sobie. I co tu będziemy w środku mieli? Kibicujcie, widzowie, jest podwójna, proszę, poczwórna, proszę. Najgorzej. Zawsze jak mi podwójna dropi, nawet mocy wasabi żadnej nie dostaję. No dobra, błyskotki, punkty mocy. Przynajmniej plus taki, że już mam 131 otworzonych. Napiszcie w komentarzu, ile wy już otworzyliście sushi, bo jestem ciekawy. Zanim przejdziemy sobie do tytułowego tematu tego odcinka, wbijamy na Twitterka TrueWolfa. On parę dni temu wrzucił tutaj bardzo fajny post, na którym pokazał najlepsze postacie na ten tryb Oni Hunt. To jest oczywiście tryb łowy na Oni, którego możecie kojarzyć i jestem ciekawy waszego zdania. Czy zgadzacie się z TrueWolfem, że te właśnie postacie są najlepsze na tym trybie? Ja powiem wam, że chyba tak. <laughs> Nie mam się do żadnej postaci co doczepić. Kruczek, totalny kozak. 8-bit też mocno oddaje. Jeśli chodzi o Clancy'ego, no on też jest w miarę spoko, zwłaszcza jak go ulepszymy już później wyżej. Pamka, no wiadomo, bo Pamka zawsze na tego typu tryby jest dobra, ale Nita to jest najlepsza postać według mnie. Oprócz tego Jessie, no z jej działkiem, kurde, robi robotę. Mamy Colta, on też fajny damage może zadawać. Amberka to ma tak mocną moc wasabi, że to nie ma co się dziwić i to samo tyczy się Tika. Więc ja się zgadzam i w sumie chyba nic mi tutaj nie brakuje, nic dodać, nic ująć. Lecimy dalej i jak wiecie, kończy nam się już trzeci rozdział kalendarza wydarzeń, jeśli chodzi o Królestwo Katany. A co za tym idzie, za niedługo zacznie nam się czwarty tydzień. Poznamy finałową wersję mangi, czyli tej księgi. Zobaczymy, co tutaj będzie. Z tego co wiem, to chyba już w czwartek ma właśnie być nowe wydarzenie, tak, za jeden dzień i 22 godziny. A koniec całkowitego eventu jest za ponad 8 dni. W tym czwartym rozdziale czekają na nas codzienne konkursy i weekend dwa razy dropów star.
Czyli tutaj będziemy mieli podwójne star dropy, szkoda, że nie podwójne sushi, no ale już dobra. I będziemy mieli specjalny tryb, w którym będziemy mogli grać i bodajże chyba tam 5 czy 3 razy dziennie, jakoś tak. Im więcej wygramy, tym więcej punktów do tabeli zdobędziemy i tam po 3 dniach osoby, które są najwyżej w tabeli, dostają najwięcej sushi. Chociaż nie wiem, czy nie będą to codzienne konkursy, no bo tutaj wprost napisali, że codzienne konkursy, czyli chyba będziemy mieli po parę gier dziennie i później po każdym dniu będziemy już dostawać sushi. Więc zapowiada się ciekawie, ale ja tam najbardziej czekam na tą mangę, na zakończenie czwartego rozdziału. Wbijamy sobie znów na konto na Twitterze twórców Brawl Stars, bo dzisiaj się działo, moi drodzy. Mieliśmy wielkie zmiany, jeśli chodzi o moce Wasabi. Część z nich została osłabiona, część ulepszona. I pozwólcie, że teraz wszystko fajnie wam tutaj przeczytam i powyjaśniam. Osłabionych postaci mamy Amberkę, której to zmniejszono rozrzut między pociskami. U Hanka obrażenia zmniejszone są aż o 70%, więc dostał strasznego nerfa i to już będzie całkowicie inna moc Wasabi i moc Wasabi do Hanka nie będzie już taka mocna. Jeśli chodzi o Asha, no to tutaj jego bonusowe super przeładowanie zostało zmniejszone o 20%, a Byron i Angelo ma zwiększony rozrzut swojego pocisku. Wbijamy teraz do ulepszeń, czyli do postaci, które zostały wzmocnione, a nie osłabione i pierwsza z tych postaci to Stu. Ma teraz podwójne pociski też podczas używania swojego super ataku. U Rosy rosną nam 4 krzewy zamiast jednego, czyli 4 krzaczki, a nie jeden. Colette ma zwiększone obrażenia od pocisku, czyli ze 100 na 200 i zwiększoną liczbę tych pocisków, które z niej wylatują, z 4 na 6. U Shelly też została zwiększona liczba pocisków przy ulcie z 30 na 35. Super przeładowanie u Gina zostało też zwiększone o 15%. U Colta była niewielka zmianka, ale no jednak troszkę poprawili mu prędkość przeładowania. U Brocka zwiększono obrażenia zadawane podstawowym atakiem i efekt obszarowy. Super atak Lily teraz ładuje się z czasem, a Belle ma niewielkie zmiany w prędkości przeładowania, które też są na plus. Dodatkowo mamy kilka napraw, rozwiązano problem, w wyniku którego spraye nakładały się na siebie i pojawiały się tylko 4 zamiast 5 i podstawowy atak i super efekty wizualne skórki Ninja Ash są teraz też naprawione. Więc taką przerwę konwersacyjną mieliśmy z rana, dużo naprawdę według mnie potrzebnych poprawek, szkoda, że tak późno, ale no ważne, że są. Szybko wbijamy jeszcze na Twitterka do Candy'ego, bo on znalazł coś strasznie ciekawego, widzowie. Na jednym z filmików tutaj możemy zobaczyć, uwaga, uwaga, w pewnym momencie skok Edgara i twórcy zmieniają go w coś takiego. Widzicie? Taki dziwny latający Edgar. Czy zwróciliście uwagę, że identyczny Edgar jest na ekranie ładowania podczas Brawl Cupa, na tym tle, które będzie w lobby? To jest ten sam Edgar. O co z tym chodzi? Czemu twórcy go znowu tutaj umieścili? Na przykład Dynamike jest tu już normalny. Szelka ma tylko też jakieś na żółto coś zaznaczone, ale poza tym jest normalna. <laughs> Więc dlaczego Edgar jest tak zmieniony? Czy oni coś szykują? A propos Brawl Cupa, warto wspomnieć, że drużyny esportowe są już w drodze. Wszyscy proplayerzy właśnie lecą do Dallas, tutaj mamy zdjęcie drużyny Load. Zwróćcie uwagę, wszyscy już gotowi, fryzurki na biało sobie zrobili, ciekawe jak im pójdzie. Razem z Venim oczywiście będziemy dla was to komentować, więc już 23 się słyszymy. No dobra, wbiłem teraz na moje konto deweloperskie, gdzie mam dostęp do trybu Arena Zadymy, który to wejdzie już po zakończeniu eventu Sushi mniej więcej. I teraz troszkę chciałem na ten temat tego nowego trybu z wami porozmawiać. Arena Zadymy to mocno specyficzny tryb. Sprawa wygląda tak, że gierki na tym trybie trwają bardzo, ale to bardzo długo i nieraz idzie się nawet znudzić. Jest to ciekawe i Powiem wam tak, <laughs> są dwie strony. Albo ten tryb naprawdę spodoba się graczom i wszyscy będą strasznie z niego zadowoleni, albo no ten tryb będzie po prostu nudny i za długi i gracze w ogóle nie będą później już w niego grać, tylko na początku będzie na niego hype. I właśnie tej drugiej opcji troszkę się boję, bo żeby ten tryb was zaciekawił, to trzeba dobrze poznać jego zasady. No bez tego to może się wydawać takie bardzo skomplikowane i tak dalej, ale jak już dokładniej wejdziemy w te zasady, zrozumiemy, o co w tym trybie chodzi, co tutaj trzeba zrobić, co jest celem drużyny, no to gra się w to już dużo lepiej i ciekawiej, jest to coś nowego. Wiemy też, że na Brawl Cupie, który odbędzie się od 23 do 25 maja na tym turnieju, pro playerzy będą grali w tym trybie, mecz pokazowy, no i będziemy mogli zobaczyć, jak najlepsi gracze sobie na tym trybie radzą i myślę, że wtedy warto być i obczaić, bo to może wam dużo pokazać, jak ten tryb wygląda. No najlepiej podpatrywać właśnie u pro playerów, jak oni tutaj grają, nie? No ja co do tego trybu na razie nie mam zbytnio jeszcze wyrobionego zdania, musiałbym w niego troszkę dłużej pograć, aczkolwiek no na pewno nie jest to łatwy tryb, tutaj no, nie oszukujmy się. Samo to, że czas trwania tego trybu to jest chyba z 8 minut tutaj, jak nie więcej. No nie, no około 8 minut właśnie chyba cała ta mapka trwa, jeśli przed czasem nie skończymy, a przed czasem bardzo ciężko jest skończyć, no bo żeby rozwalić to główne działko, które jest tam na końcu, to jest troszkę też podobne do Siege'a może pod jednym względem, że trzeba właśnie rozwalić na końcu takie działko. Trochę też w tym widzę nawiązanie do Clash Royale, gdzie są trzy takie działka przeciwne i trzeba je właśnie wszystkie rozwalić, wtedy wygrywamy. No ciekawie to wygląda, ale powiem wam, że jest to specyficzny tryb, to chciałem wam tutaj przekazać. I teraz pytanie, czy ten tryb wejdzie przed tym, zanim case będziemy mieli w przedwczesnym dostępie, to jest 29 maja, czy może jednak trochę później? Bo jeśli tak, to case na tą mapkę, na ten tryb może być naprawdę najlepszy. Na koniec odcineczka jeszcze jeden ciekawy temat związany z codzienną passą. Mordeczki, twórcy mówili, że jak dojdzie się do 60 paru dni w codziennej pasie, no to ona się kończy i zaczyna się od nowa, restartuje się. Aczkolwiek wcale tak nie jest. Dni lecą dalej, ja już mam 71 dzień, napiszcie, jak dotrwaliście do tego momentu, który wy macie dzionek. No i nie wiadomo, ile można na maksymalnie podejście do 100 dni, czy może w nieskończoność. Sam jestem strasznie ciekawy. No miało być to zupełnie inaczej, tak twórcy wprost nam mówili, ale jak widzicie, okazało się inaczej. A w tym odcinku to już na tyle, widzimy się w kolejnych, do zobaczonka, piona!